Przy przyjemnych tematach pozostaniemy.
Tak jest, bo musimy, skoro jest dom, to trzeba ten dom kimś zapełnić dziećmi, ale też pupilami, bo rodzina musi być pełna dzieci, zwierzęta, psy.
A że właśnie dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Psa, to my wykorzystamy tę okazję i porozmawiamy sobie o psach.
To wszystko się rymuje.
A porozmawiamy nie o wszystkich psach, ale w szczególności o buldożkach francuskich. Jest z nami Kofi i jest z nami właścicielka Marzena Tyrajska. Dzień dobry.
Milena, dzień dobry, witam Państwa.
Cześć Milena, <laughs> przepraszam. Milena, opowiedz nam, dlaczego wybrałaś taką rasę psa? Dlaczego wybrałaś Kofiego i buldożka francuskiego?
A dlaczego Kofi wybrał ciebie?
Dlaczego Kofi wybrał mnie? To jest historia tego typu, kiedy to ja byłam tym tak zwanym starym, który nie chce psa, <laughs> a mój partner uparł się koniecznie na psa i koniecznie na buldożka właśnie. W związku z czym Kofi pojawił się w moim życiu około 3,5 roku temu, no i zaczęliśmy wspólną przygodę.
I czy to tak było, bo mówisz, że tym starym, który nie chciał psa i zazwyczaj w tych właśnie żartach i memach jest tak, że to tata mówi nie, absolutnie żadnego zwierzaka, jak zwierzak się pojawia w domu, to jest najbardziej zakochanym członkiem rodziny w
No, a potem?
Dokładnie tak było w naszym przypadku i zresztą, tak jak widać, połączyła nas ogromna miłość.
tym zwierzątku. I jak to jest wychowywać buldoga francuskiego? Czy to jest rasa, którą polecałabyś swoim znajomym i przyjaciołom, czy jednak po tym doświadczeniu 3,5-letnim masz jakieś swoje obserwacje?
No właśnie, my chętnie wybieramy psy rasy bulldog francuski, mops, bo wyglądają przesłodko, są bardzo przyjacielskie, odpowiada nam ich usposobienie, taki kanapowy tryb życia, ale w każdej beczce miodu jest łyżka dziegciu, a w tym przypadku to jest niestety predyspozycja tych ras do wszelkich chorób. My borykamy się z wieloma przypadłościami. Kofi jest po operacji kręgosłupa, takiej dosyć poważnej, powiedziałabym, związanej z dyskopatią. Jest również alergikiem. Tutaj borykamy się z alergią nie tylko pokarmową, ale i środowiskową. Także na pewno nie jest to rasa dla każdego. Na pewno trzeba mieć na uwadze, że decydując się na psa tej rasy, musimy mieć i nakłady finansowe, ale i czasowe, i po prostu niejednokrotnie, abstrahując już od tych wydatków, jest to po prostu ciężkie psychicznie, żeby razem z tym psiakiem przeżywać te jego zawirowania zdrowotne.
No właśnie, bo kiedy nasze dzieci chorują, to my się stresujemy, kiedy nasi pupile chorują, to również jest to ogromny stres, bo ty mówisz, że już jesteście po operacji, więc wyobrażam sobie, że diagnozowanie, później ten piesek idzie na taki zabieg, więc to też generuje duży stres, duże obawy. Później po tej operacji trzeba też się szczególnie zająć zwierzęciem, prawda?
Tak. Dokładnie tak. Tutaj wszystko zadziało się bardzo szybko.
I tak naprawdę dzięki szybkiej reakcji Kofi bardzo szybko wrócił do pełnej sprawności, ale właśnie bardzo ważne jest, żeby tutaj obserwować i działać szybko. Niejednokrotnie rozmawiając z właścicielami innych buldożków słyszałam, że pies wykazywał różne objawy i był leczony na zupełnie co innego, a często to właśnie są te problemy z kręgosłupem. Niestety buldogi francuskie są predysponowane do różnych dyskopatii w związku z tą nieprawidłową jednak budową kręgosłupa. Także no, musimy mieć tutaj na uwadze tą dużą czujność.
Trochę o tych uwagach, ale poza tym jest życie codzienne, jak się żyje z buldogiem francuskim i na czym ta miłość polega, czym on rozkochuje w sobie.
No tak jak widać, <laughs> czy tutaj trzeba coś dodać?
No zobacz, spójrz na nich.
Generalnie pod względem behawioralnym to jest cudowna rasa. Kofi w momencie, kiedy jestem w pracy, tak naprawdę przesypia ten czas. Poznoszone są tylko moje kapcie do legowiska i on w zasadzie te 8-9 godzin w domu przesypia.
A potem się budzi.
A potem się budzi. No i właśnie tutaj trochę pokutuje taki stereotyp, że bulldog, mops to są psy, które nie wymagają dużej aktywności. Ale Kofi paradoksalnie jest psem bardzo aktywnym. Spotykamy się codziennie z psami różnych innych ras i on naprawdę potrzebuje bardzo dużo aktywności, potrzebuje się wybiegać, tak jak każdy inny pies. Także miejmy tutaj na uwadze, że to nie jest tak dokładnie.
Na spacery trzeba wychodzić, trzeba mieć długą smycz. Właśnie smycz, tego nie wiem, czy tam możemy pokazać, bo nie przyszłaś z taką smyczą często spotykaną taką na takiej smycz, która się ściąga, tak? Tylko masz taką trochę trenerską smycz. Ja zresztą mam podobną do mojego psa.
To jest smycz, która daje mu taką sporą swobodę. Smycz, o której mówisz, to jest smycz typu flexi, która nie do końca jest polecana.
Właśnie podobno ja też nie kupiłem jej, bo poczytałem trochę i mi się okazało, że ona nie jest najlepsza dla psów.
Generalnie buduje u psa nawyk szarpania, ciągnięcia na spacerach. U Kofi ten nawyk jest bardzo, powiedziałabym, rozwinięty. Trochę jak kot chodzi własnymi ścieżkami i to też charakteryzuje buldożki, że to są jednak takie małe uparciuchy.
Czyli na spacerach takie smycze, tylko ostatnie słowo, trzeba kontrolować, one są długie.
A czy ty, Milena, Dobrze, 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 proszę bardzo. Ty pieska masz, to się wypytuj.
Tak, tak. Jednak trzeba mieć sprawność w rękach, ale to daje się plusy w wychowaniu psa, który wychodzi na zewnątrz, kończy się mądrze.
No i właśnie Łukasz powiedział o wychowaniu psa i ja chciałam cię, Milena, zapytać, czy ty korzystałaś właśnie z instruktorów, ze szkoleń, czy chodziłaś z Kofim na takie szkolenia dla piesków?
Nie, nie korzystaliśmy z behawiorysty. Nie do końca widziałam taką potrzebę, żeby z takich usług korzystać.
Z natury jest grzeczny.
Jest grzeczny, jest uparty, ale jest grzeczny i nadrabia to no, tą swoją słodyczą.
No, kochany jest.
A inne psy, bo mówię, że są te interakcje, jak buldogi francuskie, jak Kofi reaguje na spotkania z innymi czworonogami.
Kofi jest bardzo przyjaźnie nastawiony do wszystkich innych żywych stworzeń, jest bardzo ciekawy, z każdym musi się na ulicy przywitać, podejść, obwąchać. Także tak to u nas wygląda.
Bardzo dziękujemy Ci za rozmowę.
Bulldog francuski.
Milena Tyrajska była naszym gościem, no i oczywiście Kofi. No i
Dodajmy jeszcze, że dzisiaj mamy bardzo ważne święto, mianowicie Międzynarodowy Dzień Psa.
tak, wspominaliśmy, dlatego ta nasza rozmowa, dlatego zaproszenie.
Dlatego Kofi się pojawił.
I spuentujmy może tą rozmowę takim pięknym zdaniem, które przytoczę, że pies jest dla nas tylko rozdziałem, a my dla psa jesteśmy całą książką. Także pamiętajmy o tym, wracając niejednokrotnie zmęczeni z pracy, kiedy już nie chce nam się wyjść na ten długi spacer, że pies czekał na to cały dzień i to jest ulubiony element dnia tego psiaka.
Tak jest, pięknie powiedziane, drodzy Państwo. Również zastanawiamy się i robimy dobry research, jakiego psa wybrać, z czym się będziemy mierzyć, żeby podejść do tematu odpowiedzialnie, a do tematów, które podejmuje Paulina.
Takie. Pomyśl. I że nawet jak się bierze na przykład